Siema widzowie, ja jestem Crisu, a to kolejny odcinek z M T A, tak więc zostaw łapę w górę, zostaw komentarz i lecimy z koksem. No jak widzicie, spadł tutaj właśnie śnieg, więc to jest dobry pomysł, żeby wziąć sobie naszego... Yy, te... Co? Ty, ja miałem coś takiego w, w garażu? <laughs> Hej, e, chciałem wyciągnąć, no ten taki śnieżny, jak to się nazywa, motor śnieżny, ale widzę, że znowu podmienili go na takie coś. Ale ciekawe, ciekawe. Dobra, to bierzemy tego quadbike'a w takim razie. No ty kur... E, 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 gnoju, gnoju, co ty robisz? Uspokój się. Siema, siema, czemu żeś chciał mnie staranować, wiesz co? Tak nie może być. A co to za jakaś nowa praca? Dobra, lecę, bo się nie odzywacie, nara. Praca laweciarz. Dobra, idziemy na laweciarza, sprawdźmy. O, dobra, i tutaj przewozimy jakieś auto, ale czekajcie, ja najpierw jeszcze sobie zaciągnę ręczny w moim quadbike'u, żeby mi nie ukradli. O, tutaj sobie schowamy, zarąbiście. Praca laweciarz, dobra. No dobra, i lecimy po prostu do punktu i zarabiamy gruby pitos, więc całkiem spoko. Dobra, oddajemy to. Trwa rozładowanie lawety. Co już? Aha, jedź do bazy, dobra, okej. Dobra, ile za to dostaliśmy? Milion plus milion, okej. Dobra, lecimy dalej. Nawet spoko praca, no ale bez przesady. Ty to ma nitro? Ja! Co ty gadasz? LOL! Dobra, zobaczmy, co to jest za praca, ale wydaje mi się, że jakiś magazynier chyba, nie? A nie, Street View, a nie, to już tutaj kiedyś pracowałem. Dobra, to sobie zrobimy jeden kurs, zobaczymy, ile dostaniemy pitosu. Dobra, z jednego kursu zarobiliśmy osiemset tysięcy, więc całkiem spoko, ale poszukałbym sobie jeszcze jakiejś pracy, bo ja właśnie tutaj mało pracowałem, więc jestem ciekawy, jakie tutaj są jeszcze prace w ogóle. Dobra, jesteśmy teraz w Bayside i zobaczmy, co tutaj jest za praca, bo tutaj to na pewno nigdy nie byłem. Dobra, jakbym miał tak zgadywać, to pewnie to będzie jakiś magazynier, coś w ten deseń. Zobaczmy. Ta praca jest dostępna od dwóch tysięcy S R P? A, okej. A ja mam ile? A, mam sto jedenaście, także yy, no niestety nie popracujemy sobie. Dobra, lecimy sprawdzać dalej. No właściwie to powinienem wziąć jakąś Audi R S ileś tam, albo no jakieś po prostu szybsze auto. A teraz muszę zapierdzielać jakieś sto szesnaście na godzinę, jak jakiś C J. No dobra, z nitrem. Ej, właściwie nitro to nic nie zmienia. O kurde, o Jezus, już myślałem, że do wody wpadnę. Dobra, dobra, nic się nie stało, jedziemy dalej. Dobra, zobaczmy. O, D P D, to jest praca D P D, okej. Zobaczmy tylko, czy możemy w ogóle tutaj pracować. O, dobra, chyba mogę rozwozić paczki. Dobra, to sprawdźmy sobie D P D w takim razie, jak działa. Dzień dobry, ja po paczkę. E, poziom. Aha, tutaj są w ogóle jakieś poziomy, lol. Dobra, mamy dziesięć paczek. I teraz co? Jedziemy. Aha, okej. Czyli po prostu taka praca. Spoko, spoko. No ogólnie przydałoby się coś popracować, bo mam ile, ile? sto jedenaście S R P, co nie? Więc no to jest bardzo mało i nie mogę w, na jakichś innych pracach pracować, tylko muszę grać na tych podstawowych. Więc w sumie no niby by się przydało coś popracować, ale ja też w sumie nie gram tutaj za dużo. Kurczę, ale no powiem wam, że z tym klimatem, w sensie Z tym, z tym śniegiem, no to jest klimat, nie? Trzeba przyznać, fajnie to wygląda. Ta mapa w śniegu, jeszcze jak u mnie za oknem śnieg spadł, to już w ogóle jest klimat. Dobra, mamy punkt i zobaczmy, ile z niego dostaniemy. Pomyślnie dostarczyć paczkę, wynagrodzenie za paczkę zostało doliczone. A, czyli my dostaniemy po prostu po tym, jak damy wszystkie paczki, nawet spoko. Ale w ogóle widzę, że cały czas rośnie to. Teraz mamy czterysta czterdzieści za paczkę? No nieźle, nieźle. I zobaczmy. No i teraz mamy czterysta sześćdziesiąt za paczkę, jeżeli dobrze liczę. Ty, no to w takim razie to się opłaca ta praca, ej. To ta praca jest mega git. Ty, bo to wszystko blisko, no. To myślę, że całkiem spoko robota. Dobra, już wszystkie paczki zostały dostarczone, teraz musimy wrócić do bazy. Jestem ciekawy, ile za to dostaniemy, ale wydaje mi się, że to nawet git praca. Ty, a jaka jest w ogóle najlepsza praca na serwerze? Bo w sumie ciekawy jestem. Dobra, i co teraz? Aha, i muszę odstawić auto na miejsce chyba. Dobra, pyk. Okej, i zarobiliśmy. Zakończyłeś pracę. Twoje wynagrodzenie wynosi yy, dużo pieniędzy. pięćset pięć pięć trzy trzy pięć dwa dwa. Aha, wow! pięć milionów za to dostaliśmy. Teraz widzę, nice. Ty, no to chyba się opłaca ta fucha. Nie, no nawet fajna praca, nawet fajna praca. Czekajcie, bo ja widzę, że to jest w ogóle przechowy... O właśnie, jest. Dobra, pozostawienie pojazdów, dobra. Weźmy sobie jakąś szybszą furę, bo kurde, ta to wolna jest. Dobra, weźmy sobie... Jaka jest najszybsza fura tutaj? Dobra, weźmy Audi, weźmy Audi, wyjmij. Dobra, no i pyk, mamy. No i teraz to można... Ała. Ech. No i teraz to można jeździć. Dobra, jedziemy do następnej pracy. Dobra, jesteśmy na pracy. Nie wiem, co to za praca, może jakaś kopalnia? W sumie nie wiem, zobaczymy. I zobaczymy przede wszystkim, czy możemy tutaj w ogóle pracować. No ogólnie to mało osób jest, bo jestem jedyną osobą na parkingu. Ale zobaczmy. A, o, kopalnia, faktycznie kopalnia, dobra, okej, okej. <laughs> Okay. Mamy kilof z Minecrafta. Jak tu się kopie, halo? Okej, G, Q. Nie, nie wyciągnąłeś, czekajcie. K H Q. Dobra, kopiemy. W sumie trochę mi brakowało takiej kopalni. Kilogram dziewięćdziesiąt, prawie dwa kilogramy mamy. Okej, i co teraz mamy zrobić? W ogóle rozwala mnie ta emotka, wiecie, tego kilofa, co tutaj jest w prawym górnym rogu. No dobra, no wykopałem, ale jak, jak my później to będziemy zawozić? Ja, jak to działa? Że, bo trzeba to sprzedać później, ale gdzie to sprzedać? Może gdzieś tu. A dobra, faktycznie chyba tutaj się sprzedaje. Okej. Sprzedaż węgla jest możliwa od stu kilogramów. dwa pięćset od każdego kilogramu, a ile mamy? cztery. Ty dobra, to se pokopiemy przez chwilę. W sumie brakowało mi takiego kopania na kopalni, więc chętnie sobie pokopię. Przynajmniej macie content jak dwa lata temu, gdzie kopałem węgiel tylko i tyle. Myślę, że to dobry content. Dobra, już trochę pokopałem, więc sprawdźmy, ile już zebrałem. pięćdziesiąt trzy. Dobra, to jeszcze połowa, jeszcze połowa i lecimy z koksem.
Dobra, mamy sto, wynajmij pojazd i co, gdzie teraz jedziemy? Do Las... A, a okej, tam na kopalnię do przy Las Venturas, okej. Dobra, no to jedziemy w takim razie. I jestem ciekawy, ile łącznie z tego zarobimy. No i tak jak mówiłem, możecie mi napisać, jaka jest waszym zdaniem najlepsza praca tutaj, taka, która się najbardziej opłaca, bo w sumie to nie wiem. A przydałoby się coś pozarabiać, bo no mało mam pieniędzy, wszystko przewaliłem. O nie, nie, nie spadaj, proszę cię, nie. Dobra, się trochę zagapiłem na mapę, ale... Ech. Proszę wyjedź, no nie, nie, kurde bele. Dobra, dobra, spoko, spoko, wyjedziemy. Pod kątem, no nie, nie uda nam się, ty. Nie wyjedziemy stąd. Dobra, trudno, trzeba to zrobić tak. Dobra, jesteśmy. Teraz oddajemy ten węgiel i zobaczmy, ile dostałem. siedem milionów. Mm, czy to się opłacało w sumie? No, wydaje mi się, że nie za bardzo. No, długo się jechało, a, a właściwie na kurierze zarobiłem pięć koła, w sensie pięć milionów, więc no nie wiem. Raczej taka se praca, no już wiadomo czemu nikt na niej nie pracuje oprócz mnie. Ło! Ale to auto jest za szybkie, ja w ogóle nie potrafię go ogarnąć, on no tak zapieprza. Dobra, to lecimy teraz na pracę, która mnie w sumie też zastanawia, bo jest tutaj na górze w Las Venturas i jestem ciekawy, co to może być. Ale najpierw sobie jeszcze może auto naprawimy. O, policja! Aj, kurde, chciałem w nich przywalić i się nie udało, bo przeźroczyści są, kurde, nie da się w nich przywalić. A szkoda, szkoda. Dzień dobry, witam. Poproszę wszystko, tylko mam pięć milionów, tak żeby do pięciu milionów było.
To poproszę y, y, półtora miliona.
Ej, on cię oszukuje.
Półtora? Dobra.
Oszukuje cię. Jak to milion sto, milion dwieście.
U mnie będzie cztery miliony, u mnie cztery.
To milion.
Zapraszam do mnie, to to oszukuje.
Pół miliona.
Mówisz? Ty, czekaj.
U mnie drożej.
Ta u ciebie drożej?
No gościu, proste, sianko potrafię zarobić.
Dobra, to sam se naprawię, palcie gumę, nie będziecie mnie tu skamować, frajerzy. O, a tutaj... O, przepraszam, przepraszam, sorry. Chociaż nie, właściwie kurwa, za co ja przepraszam? No, widzisz, no to dawaj hajs. Dobra, dzięki, dzięki. Dobra, trzy miliony dostałem tako za free. No to spoko, dobra, ty, to jedziemy do tego Las Venturas. A, czekajcie, to nie w tą stronę. O, o, ty auto mi się zaczęło. Co jest? No nie, kurde, no nie, proszę nie. Nie w takim momencie, już jesteśmy prawie na, przy miejscu, na celu. No nie, dobra, odwróć się, odwróć się, dobra, S. A, ty, to był jakiś tramwajarz chyba, nie? No ja pamiętam, że my kiedyś tutaj na odcinku tutaj była jakaś kolejka duża, bo to dopiero otwierali. Teraz mi się to przypomniało. Aha, to tysiąc S R P. A, okej. <laughs> Dobra, czyli tutaj sobie nie popracujemy. Dobra, jest jeszcze jedna praca w Los Santos, którą chciałbym sprawdzić, e, więc tam sobie pojedziemy. Ale najpierw to może faktycznie jednak naprawię tą furę. Dzień dobry, witam. Proszę wszystko.
Dzień dobry, nie ma problemu, już patrzyłem.
Tylko mam osiem milionów, żeby, czy nie wiem, czy starczy.
A, milion będzie.
Dobra, dobra.
Jeszcze ci siedem zostanie. Na dziwki, dragi i lasery na przykład.
Dobra, proszę bardzo. O, dziękuję ślicznie.
Okej, mamy tu pracę, ale co to jest? Co to może być? Kurde, no też od tysiąca S R P! No zaraz mi coś rozpier... No, wszystko od tysiąca, a ja ile mam? No, sto pięćdziesiąt jeden, no to fajnie się bawicie, fajnie się bawicie. No to se nie popracuję nigdzie. Dobra, zapomniałem, że jeszcze w Los Santos jest przecież ten magazynier nowy, na którym ostatnio byliśmy, więc tutaj teoretycznie sobie jeszcze można popracować. Zwłaszcza, że no tutaj dobre były pieniądze, tak mi się wydaje, więc... Co jest? Ty teraz jakimiś wózkami widłowymi się jeździ, co jest? Skąd oni tu mają wózki widłowe? Mogę sobie wsiąść do jakiegoś? Nie mogę. O, dostałem w ogóle ten dwa miliony pięćset za przegranie godziny na serwerze, nice. No jak tu wziąć? Halo. A, bo tutaj normalnie macie te poziomy. I tutaj jak y, zrobicie, odblokujecie poziomy, to wtedy macie ten wózek widłowy. Paczki wysokiej wartości. Ja, ale tutaj pododawali rzeczy. Cichobiegi. Umożliwia poruszanie się truchtem podczas przenoszenia towaru. A, czyli to o to chodzi. Czyli dlatego nie mogłem biegać. Ej, fajna ta praca w sumie. Nie no, chyba wydaje mi się, że to jest najlepiej opłacalna praca na tym serwerze. Chociaż nie wiem, ale wydaje mi się, że jest ona całkiem git. W ogóle kurczę, przez ten świąteczny klimat to tak by sobie człowiek na pylu zagrał. No ale niestety pyla już nie ma, więc sobie nie pogramy. A szkoda, kurde, bym sobie polatał na takiej L dwa. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Sprawdziliśmy trochę prac, bo szczerze mówiąc byłem sam ciekawy, bo nigdy nie pracowałem tutaj na tym serwerze za bardzo, więc no byłem ciekawy, jak tutaj wyglądają prace. No i co, ja lecę pracować, zostawcie łapkę w górę, nara!